Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się kkoclow, a to jest platformówka indie pod tytułem You Have to Win This Game. Platformówka w bardzo ciekawej oprawie, także bez zbędnych ceregieli dajmy nową grę. No właśnie. Przewiniemy to intro. Jak widzicie, jest to platformówka dość bardzo w okropnie ciekawej stylistyce. Mamy tu pikselową grafikę i wszystko to jest wsadzone w, tak jakby w monitor. Wygląda to naprawdę jak z, z Commodore czy z Amigi. Jest ciekawe, naprawdę. Mamy, jeśli, na dole mamy mm, takie jakby, nie wiem, istnieje, easter eggi to nie są, podpisy takie, naprawdę czasami one są tak śmieszne, no bez przesady, wiadomo, nie? <laughs> Ale naprawdę czasami rozbrajam. I tu musimy zadzwonić, jak widać. Jest to odpowiednik save'a. W prawym górnym rogu możecie widzieć to. Musimy dotknąć tego, umrzeć i zrespić się na nowo. Dobra, idziemy dalej. Mamy pierwszego przeciwnika, czyli Snake'a, czyli węża. Jak, na, jak widzicie, na dole mamy podpis, że to jest wąż. Tak, to jest wąż, jeśli ktoś by nie ogarnął jeszcze angielskiego na poziomie podstawowym. Dobra, no, były dwie drogi. Dobra, go get danger. Idziemy tędy. No, zebraliśmy pieniądze. Jak widać, można w grze naprawdę się poruszać gdzie się chce, jak się chce. No jak nie, bo tu to platformówka jest. No. Teraz spadłem. W prawym, w prawym dolnym rogu mamy mm, pasek postępu. Nie pasek, pasek, Boże drogi, pasek. Procenty. Hmm, zabiłem się. Procenty postępu. Można by to także nazwać grą platformową sandbox, bo naprawdę ja teraz sam w sumie nie wiem, w którą stronę idę, ale... O, coś tam był jakiś napis. What is the magic word? O Boże. Nie martwcie się, ale ja zawsze lamię w platformówki. Aha, ciekawostką także, którą warto dodać, jest to, że yy, gra obsługuje pada, także jeśli komuś jest wygodniej grać na padzie, to może sobie go podłączyć.
No nie powiem, naprawdę ciekawa gra. Dla mnie, jeśli ktoś nie ma na przykład, oczekuje na jakąś nową produkcję Dishonored albo coś, albo Far Cry, albo, albo Hitman, to naprawdę, jeśli ktoś, komuś się tak nudzi, to polecam ściągnąć. Oczywiście link będzie w opisie. Myślałem, że da się tu wejść, ale nie. Link będzie w opisie i chyba tu nie przeskoczę. No nie przeskoczę. Nie spodziewajcie się, że ja będę bardzo dużo kręcił z platformówek, ale ja naprawdę grać w nie to nie umiem. Tam jest, jak widzicie, mm, nietoperz. Można go tak sucharowo nazwać Batmanem. <laughs> Śmieszne, śmieszne. Dobra. Już dziewięć procent gry. Uuu. Ciekawy pan. O Boże. Tego się ma... Tego nie przejdę na sto procent. Nie, to... No. Dobra, ja nie będę tu męczył się dalej z tym, no bo i tak nic mi z tego nie wyjdzie, bo ja grać w to, ja grać w platformówki no nie potrafię. Ale zachęcam was do sprawdzenia tej gry, bo naprawdę ciekawa produkcja, jak widzicie, w ciekawej stylistyce. I co, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.